W połowie drogi pomiędzy Warszawą a Lublinem w Mościskach kole Woli Życkiej znajdziecie takie miejsce, kany cuda, dziwy mogą wam poprzewracać w głowie pojmowanie tego świata. Hej! Tomek, cary, magia, to powiedz mi, ty taki iluzjonista, czarodziej?
Powiem szczerze, że prawdziwym iluzjonistą nie jestem, chociaż bardzo chciałbym nim zostać, ale tak naprawdę wymaga to lat pracy i doświadczenia. Jestem fanem sztuki iluzji, od małego uwielbiałem oglądać właśnie iluzjonistów na scenie i zawsze marzyłem, żeby ta sztuka była zaprezentowana troszeczkę szerszej publiczności, ale mimo że nie jestem iluzjonistą, udało mi się wyczarować park, w którym jesteśmy.
A teraz jak tutaj te dziecyska kochane przychodzą i one mogą namacalnie tą iluzję spotkać, to może jakiegoś i nawet czarodzieja się tu wycaruje za lata, bo to złapie takie dziecko bakcyla i później zostanie mistrzem.
Oczywiście ja myślę, że dzięki właśnie naszej farmie iluzji, czarodziejów i iluzjonistów w Polsce będzie przybywać.
A takie dzieci, kiedy tu przyjdą i dorośli, to co tu mogą podziwiać?
Mamy różne eksponaty związane z iluzją optyczną, iluzją fizyczną. Tak naprawdę możemy się tutaj nauczyć, jak zadziwić swój własny mózg. Sztuka iluzji to jest taka sztuka, że może się zdarzyć dokładnie wszystko. Możemy lewitować, możemy wracać w kawałkach, znikają, pojawiają się przedmioty w naszych rękach.
Zapraszam, zapraszam, tutaj z tej strony. Witajcie! Okej, co my tutaj mamy? Mamy telefon. Ładny ten telefon. Oj, chyba nie oddam. <laughs> Dobra, powiedz mi, czy masz coś może w tylnych kieszonkach z tej strony? Czyli masz tylko telefon przy sobie. Słuchajcie, Piotrek nie wie, jak to się stało. Słuchaj, zwykle kieszonkowcy działają w grupach. Może pani już oddać telefon. <laughs> Dajcie brawo! Mam przy sobie marker. Weź go proszę. Odetkaj go i podpisz tę kartę tak, żeby nie było, że mam dwie takie same.
Podpisać, normalnie tak.
Tak. Pięknie. Marker wezmę. I teraz uważaj, jedyna taka na świecie. Nie mrugaj, bo stracisz cały efekt, ok? Twoja karta ląduje bardzo powoli w środku talii. Widzisz dobrze?
Widzą.
Wystarczy mi jeden ruch, żeby wskoczyła na górę. Widziałeś?
No to prawdziwy czarodziej z ciebie.
No prawdziwy, prawdziwy. <laughs>
Ale długo zaś to tak trenował, ćwiczył, uczył się?
No już 12 lat to trenuję, także już troszeczkę czasu.
I codziennie?
Codziennie, codziennie. Trzeba.
Żeby z praktyki nie wyjść?
Ćwiczenie czyni mistrza i muszą być się tak palce wyginać na boki, wiesz.
A to ja tak nie umiem. To powiedz mi teraz, jakie masz wrażenia, jako stojąc na tej estradzie, jakie całe grono ludzi, publiczność, a ze otwiera gęby z wrażenia?
No to jest pozytywna dawka energii. Jak dostaję energię z zewnątrz, to i sam z siebie daję wszystko i ludzie dzięki temu mogą się super bawić i ja się dzięki temu bawię.
Jest Muzeum Iluzji, gdzie można zostać tylko z całą swoją głową i zobaczyć przy okazji masę innych eksponatów. Są rzeczy niemożliwe stworzone w realnym świecie. W ogóle nasze hasło to jest zobacz niemożliwe.
A to mi się podoba. To można tak stracić kontakt z rzeczywistością ino w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Kora bosko, co się nie boisz, że cię tako wielko straszno godzilla porwała? Trochę. <laughs> Widzisz, wygląda na przerażonego. A ty pilnujesz małpę, hej? No to może by jakoś uwolnił tego człowieka, niech ze tu pomóżmy mu te kraty, co? Wziąć i... <laughs> Chyba nie da rady. To ja uciekam, bo ja się boję, że mnie jeszcze do tej klatki zapro. Małpko, idź sobie tam spokojnie. Nic, nic się nie strochoj. Jocie! Uciekać. Tomek, ale zaś wycarował, że my się skurcy jak krasnoludki.
No, wspominałem, że no, może prawdziwym iluzjonistą nie jestem, ale troszeczkę czarować też potrafię.
Ja się teraz ciekawym, jak ja wrócę zaś z powrotem. <laughs>
Damy radę, odczarujemy ciebie, nie martw się.
I jeszcze trzeba lecieć do chałupy, co jest tak koślawo wystawiono, żeby najlepszy majster babiogórski nie dał rady.
Znaczy w zasadzie my normalnie zbudowaliśmy ten dom, on był całkiem normalny, tylko doczepiliśmy te balony i nagle z jednej strony zaczął nam uciekać do nieba.
Później.
Udało się szybko go złapać z drugiej, przywiązać i w tym momencie wygląda tak, jak wygląda.
Kozdy jak wlezie do środka do tej chałupy, to co się robi?
No właśnie, okazało się, że nie dość, że chciał odlecieć to raz, a dwa, że w środku zaczęły się dziać prawdziwe czary. Tam po prostu jest w tym momencie zaburzone prawo grawitacji. Między innymi woda płynie pod górkę, jest krzywo postawiony stół bilardowy, gdzie same bile wpadają do łus. No, dzieją się tam naprawdę prawdziwe czary.
Poza taką chałupą bez grawitacji, to też można się oglądać w rozmaitych lustrach.
Tak, dokładnie. Są krzywe lustra, no może to jest tradycyjna atrakcja, ale tak naprawdę między innymi mamy labirynt luster. To jest labirynt, gdzie są nieskończone korytarze w każdą stronę i tak naprawdę jest zbudowany na małej przestrzeni, ale praktycznie niemożliwym jest z niego wyjść. Mamy drugą atrakcję, czyli tak zwany pokój Amesa. Jest to takie pomieszczenie, gdzie na przykład dziecko może być większe od swoich rodziców i bez użycia żadnych komputerowych trików. Jest również zakręcony domek, który tworzy taką iluzję ruchu pozornego. Tak naprawdę nic się nie dzieje, a nam się wydaje, że się dzieje wszystko. Podobnie jak z tunelem zapomnienia, jest 6 metrów tunelu, I nie sposób te 6 metrów przejść. Pokazy na scenie nie są tylko pokazami sztuki iluzji, są również pokazy dzikich ptaków i kontakt z nimi również jest niesamowitą przygodą.
Jarek, ale piękno dorodno siarcy stosowa i to zywo prawdziwo.
Prawdziwy, żywy puchacz, to jest samica puchacza dokładnie, tak.
Puchacz. A, dziewczyna.
Dziewczyna. Taka sowa żyje w Polsce faktycznie, to jest nasza polska sowa. Tylko ja nie wiem, czemu ja ją trzymam na rękawicy właściwie.
A to do zmii mogą nie ugryzie, ja się boję, mopy.
Nie, to jest bardzo spokojny ptak. Te ptaki są wychowane przez człowieka od pisklęcia i one są przyzwyczajone do tego, że można tego ptaka wziąć na rękawicę, tu sobie złap spokojnie i ona sobie przechodzi i w tym momencie zostajesz sokolnikiem.
Jarek, wiesz co, bo ty trzymać mocno tu, ale a nie ugryzie mnie, nie udziobie? Ja. <laughs> Widzieliście, że ja mam prawdziwego puchacza w goscy? Ja nie wiem, czy to kozdy, kto tu przyjdzie, to może tak popróbować?
Każdy może popróbować, każdy może takiego ptaka sobie wziąć na rękawicę, może go sobie delikatnie spróbować tu pogłaskać. Zobacz, jaka ona jest miękka.
I to teraz mocniej no puchacza i sowę, bo tu widzą jeszcze jakieś, nie wiem, jaszczębie albo sokoły.
Tak, tak, tak. Sokoły, jastrzębie, inne sowy. Tu jest na przykład ze mną dzisiaj jastrząb meksykański taki, myszołowiec towarzyski on się nazywa ten gatunek. Jest ze mną raruk górski, czyli sokół, jest ze mną jeszcze jedna sowa płomykówka. Tak, żeby każdy mógł zobaczyć, czym te ptaki się różnią, jak to wygląda. Mają różne wielkości, różne kolory.
I co najlepsze, że to nie żadne plastikowe, sztuczne, ino żywe.
Oczywiście.
O, ty, żeby mi nie odleciał, ja go tu trzymam mocno.
Oczywiście. Ona po prostu chce lecieć na swoje miejsce już.
A to znaczy się...
To znaczy się, że jak teraz się odwrócisz na tą stronę i ją tam puścisz, to ona tam poleci dokładnie w swoje miejsce.
Ale czekaj, a mam ją trzymy.
Ona zwykle siada.
<laughs> Ale śpas. <laughs> Jademy! A można też tu spotkać faraona.
Tak, mamy iluzję czasu. Wchodzimy do troszeczkę niepozornego z zewnątrz namiotu, tak, takiej hali i w środku cofamy się tysiące lat wstecz i możemy spotkać prawdziwego, powiem szczerze, nawet takiego no, lekko żywego faraona.
Idę spać z powrotem na następne 5000 lat. <laughs> Nawet się słuchał. Tomek, ale żeś wyczarował. Chłopie, tutaj my się przenieśli w czasie i w przestrzeni, że w jednym miejscu wylądowaliśmy na plaży, za nami ośmiornica, statek połyko, a jeszcze pod palmami można se Wypłycywać na lezoku ze hej.
To nie jest tylko miejsce, gdzie mówimy tylko o iluzjach i czysto taki edukacyjny aspekt naszego miejsca. Jest to także wspaniały, duży teren do wypoczynku i rekreacji. I takich krain jak ta plaża mamy tutaj kilka.
To można nie ino na plaży dychnąć, ale gdzie?
Mamy również taką przeprawę tratwami niczym w amazońskiej dżungli. Są fragmenty związane z Dzikim Zachodem.
A i ty można pogrillować.
Rozpalamy dla naszych gości grille, rozpalamy ogniska.
A od jakiego czasu tu już te czary królują?
Park jest otwarty już czwarty sezon, czyli 3 lata za nami.
I co roku coraz większy.
Jeszcze nie skończyliśmy z tymi pomysłami. Tych pomysłów będzie jeszcze więcej, jeszcze nowe miejsca.
Tutaj, kiedy człowiek przyjedzie, no to ty z takimi segwayami se może pojeździć.
Są segwaye, jest specjalny tor na segwaye, ale są również i trampoliny, karuzela, koło astronauty, bardzo dużo urządzeń czysto rozrywkowych.
Tomek tutaj żeś mnie tak przyprowadził, ale ja nie wiem, czy nie ma się co bać tych smoków.
Nie, absolutnie nie, one są całkowicie oswojone, naprawdę, nic ci nie zrobią.
<laughs> Dobrze wiedzieć, a kiedy tam i na farmie iluzji komuś ich było mało, to jeszcze może przyjechać tutaj.
Dokładnie 6 km od Farmy Iluzji jest ciąg dalszy zabawy, czyli Czarodziejska Dolina, gdzie króluje przede wszystkim magia. Nie iluzja, tam była iluzja, bardziej taka racjonalna strona naszego postrzegania. Tutaj jest czysta magia, czyli smoki, wróżki, śmiecholudy, drzewce, po prostu czyste szaleństwo.
To już cała bajka, tak że każdy człowiek może odkryć sobie dziecko.
I są też labirynty, jest 7 labiryntów do rozwiązania, także jednak troszeczkę pomyśleć też tutaj musimy.
Cuda i dziwy, cary, magia, a że mi się w głowie kroci od tego syćkiego, to ją odpływam ku Babi Górze. Hej! I jademy!